W tym przewodniku pokażę Ci trzy najlepsze sposoby, jak możesz kupić kryptowaluty za pomocą Neteller i jak możesz od razu rozpocząć handel w swoim osobistym portfelu. Pokażemy Ci trzy różne opcje, abyś mógł sam zdecydować, która jest najlepsza. Pierwszym i najłatwiejszym sposobem na zakup kryptowalut za pomocą Neteller jest Paybis, ponieważ mają to bezpośrednio zintegrowane na swojej platformie. Są również licencjonowani i zarejestrowani w wielu krajach, a także dostępni w Stanach Zjednoczonych. Więc jeśli jesteś obywatelem Stanów Zjednoczonych, możesz również skorzystać z tej usługi. Jeśli jeszcze nie masz konta Paybis, możesz przejść poniżej tego filmu. Znajdziesz link do oficjalnej strony Paybis, a jeśli użyjesz tego linku w połączeniu z konkretnym kodem promocyjnym, możesz naprawdę otrzymać ładny bonus, który również pokażę Ci za chwilę. Ale gdy już jesteś na stronie Paybis, musisz kliknąć tutaj na euro. Przede wszystkim możesz wybrać różne waluty. W moim przypadku jestem z Europy, więc wybiorę euro. A potem możesz zobaczyć tutaj, że Neteller jest rzeczywiście zintegrowany w ich platformie, co jest naprawdę niesamowite. Następnie możesz wybrać, ile chcesz zapłacić, a także dodać kod bonusowy, którym jest CryptoBonus, który również zostawimy poniżej tego filmu. W tym przypadku otrzymujemy 14 euro praktycznie całkowicie za darmo, więc zdecydowanie skorzystaj z tego, a następnie kliknij kup kryptowaluty tutaj. W następnym kroku wpiszesz swój adres e-mail, a oni wyślą Ci wszystkie szczegóły płatności na Twój e-mail. Moim zdaniem Paybis to jeden z najłatwiejszych sposobów na zakup kryptowalut za pomocą Neteller. A drugim sposobem na zakup kryptowalut za pomocą Neteller jest OKX, jedna z największych giełd instrumentów pochodnych kryptowalut. A jeśli jeszcze nie masz konta na OKX, możesz przejść poniżej tego filmu. Znajdziesz tam link do oficjalnej strony OKX. Z linkiem dostajesz fajną tajemniczą skrzynkę, która może być warta nawet 10 tysięcy dolarów, więc zdecydowanie spróbuj swojego szczęścia z tym. Gdy stworzysz swoje konto na OKX, musisz najpierw zweryfikować swoją tożsamość. Możesz to zrobić w prawym górnym rogu, gdzie widzisz ikonę profilu, następnie musisz kliknąć weryfikację, wpisać wszystkie swoje dane, a potem możesz kupować kryptowaluty za pomocą Neteller na OKX. Przejdź do lewego górnego rogu, gdzie jest napisane kup kryptowaluty, a następnie kliknij na handel P2P. W sekcji handlu P2P możemy zobaczyć wszystkich dostępnych sprzedawców i wszystkie dostępne opcje. Przede wszystkim możemy wybrać, jaką walutę chcemy użyć do zakupu. Polecam wybrać USDT, ponieważ zazwyczaj oferuje to najlepszy sposób i pokazuje najwięcej zleceń. Następnie możesz wybrać tutaj walutę, której chcesz użyć do płatności, czyli swoją walutę fiducjarną, na przykład dolary amerykańskie lub funty brytyjskie. W moim przypadku będą to euro, a następnie możemy zobaczyć tutaj metody płatności i po prostu wyszukać Neteller, aby naprawdę odfiltrować wszystkich sprzedawców, którzy akceptują Neteller jako metodę płatności.
Jedna bardzo ważna rzecz dotycząca OKX. Zawsze szukaj sprzedawcy z dużą liczbą transakcji oraz wysokim wskaźnikiem realizacji, a także ocena powinna być bliska 100. Oczywiście 100 byłoby idealne, więc zdecydowanie szukaj kogoś z dużą liczbą zamówień, wysokim wskaźnikiem realizacji i naprawdę dobrą oceną 100. To jest świetne. Następnie kliknij kup, a potem potwierdzisz ten zrzeczenie się odpowiedzialności, a następnie otrzymasz wszystkie szczegóły płatności od sprzedawcy. Po dokonaniu płatności sprzedawca prześle środki bezpośrednio na Twoje konto OKX i możesz rozpocząć handel. Trzecim sposobem, w jaki możesz kupić kryptowaluty za pomocą Neteller, jest Bybit. Bybit to profesjonalna giełda kryptowalut. Jeśli jeszcze nie masz konta na Bybit, możesz przejść poniżej tego filmu. Znajdziesz link do oficjalnej strony Bybit, a z tym linkiem masz również prawo do bonusu do 30 tysięcy dolarów amerykańskich, więc zdecydowanie skorzystaj z tego. Po utworzeniu konta na Bybit przejdź do prawego górnego rogu, gdzie znajduje się ikona Twojego profilu. Kliknij na konto i bezpieczeństwo, a w tej sekcji musisz zweryfikować swoją tożsamość. To ważne, ponieważ Bybit wymaga weryfikacji KYC. Po zweryfikowaniu swojej tożsamości możesz kupować kryptowaluty. W lewym górnym rogu, gdzie jest napisane kup kryptowaluty, kliknij na handel P2P. W tej sekcji również zobaczymy Neteller jako metodę płatności. Przede wszystkim możemy wybrać, którą kryptowalutę chcemy kupić. Podobnie jak w przypadku OKX, polecam wybrać USDT, który oferuje najlepsze stawki i najwięcej zleceń. Następnie możesz również wybrać walutę, na przykład dolary amerykańskie, funty brytyjskie, ale w moim przypadku są to euro, a następnie tutaj możemy określić, że chcemy widzieć tylko sprzedawców, którzy akceptują Neteller jako metodę płatności. Teraz jedna bardzo ważna rzecz. Chcesz szukać sprzedawcy z dużą liczbą zleceń i wysokim wskaźnikiem realizacji. Wszystkie te oferty wyglądają świetnie, jak 240 zleceń 100% i 260 zleceń 100%. Możesz kliknąć kup tutaj. Teraz mówi, że niekwalifikowalny, ponieważ to jest konto testowe, ale jeśli zweryfikowałeś swoją tożsamość, możesz kliknąć kup tam, a następnie otrzymasz środki na swoim koncie kupna po dokonaniu transakcji. To są najlepsze sposoby, aby kupić kryptowaluty za pomocą Neteller. Moim zdaniem Paybis jest najłatwiejszym i najwygodniejszym sposobem, ale jeśli chcesz zacząć handlować szeroką gamą, OKX i Bybit są również świetnymi opcjami, ponieważ są jednymi z najlepszych giełd kryptowalut dla profesjonalnego handlu. Zdecydowanie sprawdź je, jeśli nie chcesz korzystać z Paybis.